Notes Pawła Janasa puchnie od nazwisk piłkarzy.
Jedni przybywają, jedni wyskakują, jedni są pod kreską, jedni nad.
Trener przetestował ponad siedemdziesięciu zawodników. Na mistrzostwa zabierze dwudziestu trzech. Nazwiska bramkarzy nikogo nie zaskoczą.
Boruc, Dudek, Kowalewski, Kuszczak jest ta czwórka, która jest brana pod uwagę na Mistrzostwa Świata.
pięćdziesiąt dni przed mundialem Janas narzeka na problemy z bocznymi obrońcami, ale do Niemiec pojadą z pewnością Baszczyński, Żewłakow i Rząsa. Pewniakami na środku obrony są Jop i Bąk, o miejsce walczy Kłos. W środku pomocy niepodważalną pozycję ma Szymkowiak. Mila i Burkhardt mogą być zmiennikami. Ciekawie może wyglądać rywalizacja defensywnych pomocników Sobolewskiego i Radomskiego. Kłopot stanowią skrzydłowi.
Jacek Krzynówek nie gra, Kosowski nie gra. Także gdzie, to, gdzie byli, to pewne punkty tej reprezentacji, teraz ich coraz mniej gra i sporo jest dylematów.
Na szczęście lepiej jest w ataku. Żurawski strzela gola jak na zawołanie, Frankowski zaciął się w Wolverhampton, ale obaj wyjazdu na mundial mogą być pewni. Co z resztą napastników?
Jest teraz Sasin, który się pokazał, jest Brożek, jest Rasiak, który teraz dwie bramki strzelił, który gra wszystko teraz w Anglii. No ja myślę, że jeszcze trzeba też się przyjrzeć i Piechnie, który zaczął znowu strzelać.
Janas nie wspomniał o Jeleniu, ale zapowiedział, że przyjrzy się jeszcze Saganowskiemu. Gdyby jednak mecz z Ekwadorem odbył się dziś, w ataku zagrałby prawdopodobnie duet Żurawski-Rasiak. W pomocy Krzynówek, Radomski, Szymkowiak, Smolarek, w obronie Żewłakow, Bąk, Jop, Baszczyński, a w bramce Dudek albo Boruc. Przed Janasem trudne wybory, pierwszy już za dwadzieścia pięć dni. Czasu jest mało, a więc dla decydującego o wszystkim Pawła Janasa i dla walczących o mundial piłkarzy każda uciekająca sekunda jest na wagę złota. Dla sportu Jacek Kurowski.